Bitcoin spada do stu czterech tysięcy dolarów i aktualnie wybija mimo jego właśnie longa, którego miałem z tego poziomu, e, przełamuję tą całą strukturę wzrostową, którą mieliśmy zrobić pod właśnie A T H i ten scenariusz się nie sprawdził. I tutaj, e, mamy kolejny, kolejny plan, który założyliśmy już wcześniej, e, czyli long z tego poziomu, e, właśnie poniżej tych, tej płynności, poniżej, e, z tego czterogodzinnego gapa, który jest w tym miejscu. I stąd też, jak Wam mówiłem, odpaliłem, e, longa, stop lossa ustawiłem gdzieś tutaj w tym miejscu. E, najwyżej jak przekroczymy ten, ten dołek, to będę dokładać, tu mamy jakąś linię trendu, to może nawet, e, tutaj wytrzymać tak krótkoterminowo i możemy pójść, e, po jakieś, mm, tutaj niższy, niższy, niższy szczyt, e, po jakieś tutaj linię trendu, więc zobaczymy po wypełnieniu jakiegoś gapa i tutaj będę możliwe, że zamykać po prostu załóżmy pięćdziesiąt procent z tej pozycji. E, jak dołożę oczywiście gdzieś tutaj, będę miał enter tutaj, no to zamknę gdzieś z pięćdziesiąt procent, e, to, co włożyłem tutaj i resztę ustawiam pewnie do, e, stop, do entry. E, no i co tutaj aktualnie się dzieje? Usunę tego, mm, tą pozycję, którą rozyg-, e, którą mam tutaj. E, no i wczoraj, mm, niestety nie udało się tego wybić do góry, czyli, e, poszliśmy tutaj do góry i zaczęliśmy od razu tutaj spadać. Zgarnęliśmy płynność z tego dołka. Widzicie, że tutaj mocny, mocny knocik poleciał właśnie po zgarnięciu nawet tej płynności i nie udało się wybić tutaj, e, do góry. E, nawet po tym, jak wybiło mnie z tego stop lossa, sądziłem, że właśnie po tym jeszcze jednym tutaj ruchu spadkowym, czyli, e, po zgarnięciu tej płynności pójdziemy do góry, ale widzicie, że teraz Bitcoin chce bardzo mocno tutaj, e, spadać. Ale fajnie to wygląda, bo przy tym, mm, ruchu, który zrobiliśmy spadkowy, no zostawiamy tutaj płynność, e, niewziętą powyżej tych szczytów, więc to mo-, zaraz sobie zaznaczę, e, że tutaj mamy płynność niewziętą, dodatkowo tutaj mamy płynność niewziętą, niewypełnione gapy, więc mamy po co wracać na pewno, e, do góry i to mi się podoba, e, tylko właśnie, mm, nie podoba mi się ten szczyt, który zrobiliśmy tutaj. E, jest naprawdę on mocnym szczytem, tak jak mówiłem wczoraj, ale sądziłem, że go i tak finalnie flipniemy po tej spad-, mocnej spadkowej czterogodzinnej świeczce, prawie ją odrobiliśmy całą. E, I tego spadku szczerze, mm, no nie spodziewałem się, ale byłem na niego przygotowany, e, więc wszystko jest realizowane według planu. Tutaj Bitcoin cały czas tutaj leży, leży, le-, coraz niżej tutaj leci. Bardzo możliwe, że weźmie jeszcze ten dołek przed, e, jakimś tam pójściem powyżej tych sz-, tych szczytów, więc mm, tak to widzę na Bitcoinie. No i pierwsze poziomy, jakie tutaj mogą, e, nas zatrzymać, no właśnie ta linia trendu, e, ten dołek, który jest tutaj, no i na przykład ten jednodniowy order block, który jest w tym miejscu. Ja zawsze zazwyczaj zaznaczam, e, w ten sposób te order bloki. E, Więc ten order block leży na stu trzech sześciuset do stu trzech sto. To jest pierwszy poziom, który może nas zatrzymać. Też linia trendu, która leży na stu czterech pięciuset, ona jest taka pociągnięta od tych dołów, dołków, ale ja, jak wiecie, nie rozgrywam pozycji z tych linii trendu. Rozgrywałem właśnie longa z tego czterogodzinnego gapa, który leżał, leżał poniżej właśnie tych dołków i sądziłem, że zobaczymy jakąś po prostu mocniejszą reakcję z tego poziomu i ten cały, mm, te cały, ten cały zjazd tutaj w dół nas pójdzie, wypcha do góry. No i aktualnie teraz można powiedzieć, że Bitcoin cały czas robi te niższe dołki. Zobaczymy, czy to się struktura zmieni na wzrostową, czy właśnie zaraz flipniemy tutaj na mniejszym interwale te szczyty i pójdziemy właśnie po te szczyty. Chciałbym to zobaczyć właśnie szczególnie, gdzie tutaj już któryś raz z rzędu bierzemy tą płynność, więc tak wygląda Bitcoin na mniejszym interwale. Na tygodniowym interwale mamy zamknięcie świeczki powyżej tego knota A T H, powyżej tego, te, powyżej tej świeczki, która jest w tym miejscu. No i na tygodniowym interwale no to wygląda bardzo źle aktualnie, bo ta świeczka spadkowa jest aktualnie większa od tej świeczki wzrostowej, więc możliwe, że zobaczymy jakąś krótkoterminową korektę, tak? Czyli teraz pójdziemy po wypełnieniu tego tygodniowego wzrostowego gapa, który leży od stu tysięcy dolarów. Ale ja cały czas tutaj próbuję longować, bo cały czas no widzicie tutaj, że te struktury cały czas są utrzymywane. No można powiedzieć, że flipnęliśmy tego jednodniowego gapa, który był w tym miejscu, ale chciałbym zobaczyć jeszcze raz reakcję właśnie stąd, potencjalne trzecie odbicie, załóżmy od tej linii trendu, która no w tym miejscu nam powstała, czyli zobaczę, jak dojdziemy do tej linii trendu, do jednodniowego gapa, zobaczę tutaj, że cena dochodzi do tych miejsc i tutaj znowu spada, czyli po zgarnięciu nawet tych płynności, jeżeli wiecie, wiecie o co mi chodzi. Tutaj mamy jednodniowego gapa, mamy tutaj czterogodzinnego gapa, linię trendu spadkowego i tutaj mamy płynność, którą zostawiliśmy przy tym spadku, tutaj też powyżej tych, powyżej tego miejsca też jest płynność, tak? I jeżeli tutaj Bitcoin, załóżmy stąd, zacznie tutaj rosnąć i pójdzie do tego miejsca i zobaczę, że tutaj zaczynamy spadać i jakoś zmieniamy strukturę, flipujemy jakieś gapy czy coś, to zamykam wtedy longa i możliwe, że spróbuję jakiegoś shorta, bo Bitcoin bardzo często lubi się odbijać trzeci raz od linii trendu. E, więc tutaj mamy kilka poziomów, które są mm, ważne i fajnie będzie to wyglądać w tym kontekście, że zgarniemy płynność z tego, z tego szczytu, z tych, z tych szczytów i wypełnimy czterogodzinnego gapa. Więc jak najbardziej widzę cenę Bitcoina, jak idzie do tego miejsca, czyli do stu dziewięciu tysięcy dolarów, nawet troszeczkę powyżej, sto dziewięć pięćset, sześćset, może nawet do stu dziesięciu jakimś knotem pójdziemy, więc zobaczymy, co to, to będzie. No na razie dobijamy, można powiedzieć, że do tej linii trendu, która była w tym miejscu, która nas utrzymała. No i zgarniamy płynność z tego dołka, jeszcze nie zgarniamy płynności z tego dołka i tutaj na razie walczymy, więc następne godziny dla Bitcoina są na pewno bardzo ważnymi godzinami, bo jak tutaj stracimy właśnie tą strukturę, e, czyli nie zrobimy w końcu tego mm, zgarnięcia płynności i nie przybijemy właśnie tutaj górą, no to będziemy cały czas kontynuować w górę, w górę, w dół, więc te struktury są bardzo ważne. A wracając do Ethereum, no Ethereum teraz e, też wygląda tutaj dużo gorzej od Bitcoina, bo widzicie, że ten, e, ten ruch wzrostowy, który był w tym miejscu, zgarnął płynność i zaczęliśmy tutaj e, spadać. No niestety nie złapałem tego shorta, o którym mówiłem. E, chciałem go odpalić z tego jednogodzinnego gapa. Po flipnięciu tego tutaj gapa, flipnęliśmy go, zrobiliśmy jednogodzinnego gapa i go tutaj e, zrespektowaliśmy i mieliśmy bardzo mocny spadek e, po tą płynność, która leży tutaj, tak? I widzicie, że to idealnie się tutaj sprawdziło. Moja wczorajsza pozycja niestety, e, tutaj źle to pokazałem, ale okazała się błędną. E, wybiło mi stop lossa, tutaj za szybko wszedłem. Pierwsza, pierwsza pozycja była taka, celowałem właśnie w te płynności, bo zgarnialiśmy na Bitcoinie dużo fajnych płynności, no i też rozgrywałem to pod S M T, S M T na większym interwale, niestety to się nie udało. Spróbowałem drugą pozycję wejść z tego miejsca, jak tutaj już widziałem, że cena chce iść do góry, no i też celowałem właśnie w ten, w ten szczyt, no i niestety tutaj cena dobija do mojego entry i jak widziałem, że tutaj już tak idziemy w dół, idziemy w dół, idziemy w dół, to ustawiłem stop lossa do entry, nie chciałem już ryzykować kolejnej pozycji, więc wczoraj stop loss i wybiło pozycję w entry. Więc dzisiaj zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj postaram się skupić na wygranej, nie będę tryhardował R R, tak jak to robiłem w poprzednim tradzie i też mi przez to nie wygraliśmy tej pozycji, bo chciałem złapać naprawdę fajne R R, więc tego już raczej nie zrobię. I zobaczymy, co tutaj się dzieje. No, na następne godziny dla Bitcoina są bardzo ważnymi godzinami. No, krótkoterminowo chcę zobaczyć właśnie po tym zgarnięciu płynności, które cały czas tutaj robimy. Tutaj widzicie, że wskaźnik cały czas pokazuje wzrostową dywergencję, czyli T R S I idzie do góry, tutaj money flow idzie do góry na piętnastu minutach, godzinówka można tu powiedzieć, że też idzie do góry, chociaż porównując ten dołek z tym dołkiem, to ten money flow jest wyższe, ale teraz tak krótkoterminowo na tym widać, że te pieniądze może, no, można powiedzieć, że dochodzą do rynku. Niestety w tym miejscu wywaliło mi audio i już nie ma dźwięku w dalszej części filmu, więc ucinam tutaj po prostu ten filmik. Już nie mówiłem o niczym ważnym, tylko mówiłem o wzrostowej dywergencji, która tutaj się tworzy i tyle w sumie. Dzięki za oglądanie, widzimy się jutro. Cześć!